Witamy Was serdecznie. Dzisiaj będziemy takie robili małe porównanie urządzenia zza wschodniej granicy Fortuny M3, takiego to wykrywacza z cyfrowym VDI, z cewką a la Garrett AT Pro. Porównamy sobie z Alterem 71, ustawienia pokażę, jakie tam są. <clears throat> Pokaż, Andrzejku, że grunt jest czysty. Tam coś popierduje, ale to są detale.
Teraz damy jeszcze częstotliwość do 10.
Tak.
O.
Tak jest. Jest ok. Dobra. Dobra. Monety 10 kHz w dynamiku bez wzmocnienia statyki. Filtr gruntu 2, maskowanie 2 na 4 tonach. Czułość będzie maksymalna, dyskryminacja 0. Może być 15 cm. Denar Tytusa Liwiusza Boratiniego. Mamy. Tak. Tak jest. Dopchniesz ją troszkę tam. Dupy nie urywa, sygnał jest powtarzalny, ale niestety wskaźnik tam milczy. Teraz się coś pokazało. Jakieś 119, ale żadnych słupków nie ma, nic. No ale ewidentnie do kopania na słuch, tak? Bardzo ładny sygnał.
Bije na 80, słupki są pokazujące głęboko i zobacz, jaka jest różnica pomiędzy alterem.
No zobaczymy.
Możemy spokojnie pojechać głębiej.
Dobrze. Zjedziemy sobie na oko tyle, zaraz zmierzymy, jaka tu będzie głębokość. Komary żyć nie dają.
Tylko tobie.
No tak. Nie chcą pić chamskiej krwi, tylko pańską. Tak, patrzymy. 20, mamy 24 cm do granicy tego naszego wykopu.
Już trochę sarpany, ale coś tam łapie.
Popiarduję. No już.
Czekaj, zjadę do czułością. Na wzbudzonym wykrywaczu mógłbym to jeszcze kopnąć, trafić.
No jeszcze mógłbyś się zainteresować.
Ale to nie jest taki jeszcze.
Zobaczymy alterka.
Jest jakiś tam rwany sygnał, ale to już jest nie do kopania niestety.
Pokaż teraz, bo sobie wziąłem tryb jednoczesny.
Andrzej wzmocnił sobie statykę.
Statyka słychać.
Na wzmocnieniu statyki,
Gdzieś tam pojedynce. Nie. To jest tylko sygnalizuje mi kanał statyczny, że coś jest.
że coś jest. No wzmocnienie. Zobaczymy, może ja wzmocnię wzmocnienie statyki też wrzucę. Wzmocnienie statyki wrzucimy na 30. Zobaczymy teraz 10 kHz, tak jak widać. Cisza.
Powiem ci, od tej samej głębokości
Działa, ale odsuń się.
dałbym teraz 20 kopiejek.
Cisza. Dobrze. To było 24 cm chyba, tak? Dobra.
24. Gdzieś mniej więcej, tak.
Tak jest. No i dobra. Najpierw fortunka.
Piękny sygnał do kopania od razu. VDI działa. On jest nawet... No.
Trzyma alterka.
Ale to też jest taki graniczny zasięg, te 24, tak? Jeszcze do 30 był, żeby pociągnął.
Dobra. Alterek żyje. Bez wskazań tu coś się pojawia, jakiś 110. Jakiś tam słupeczek się pojawia. Do kopania, na słuch do kopania. Zjeżdżamy 5 cm w dół ze sreberkiem naszym. Zjeżdżamy 5 cm w dół z naszym sreberkiem.
W alterze wybrałem 10 kHz, bo między 10 a 13 koledzy najczęściej kopią monety.
Częstotliwość na tej cewce 9,30.
Na tej cewce 9,30, więc częstotliwość jest porównywalna.
Powtarzalna.
Odsuń się na chwilkę. Monetkę mamy tutaj, jak widać. Odtąd mamy 29 cm.
To boratynkę stąd zabrałem? Zabrałem. Słupki niżej pokazujące, że jest głębiej.
Czyli wskazania słupków są niższe.
Taki mniej powtarzalny, ale do kopnięcia, tak.
Mniej ich jest. No. Co któryś raz się słupek pojawia. Zobaczymy w alterku. Sygnał również powtarzalny, tylko że na słuch bez żadnej identyfikacji. Cisza na ekranie. A z koledzy mnie zjadą, będzie gówno burza o to, że przewód wisi, że... Ale to tak naprawdę w tym momencie nie przeszkadza w żaden sposób.
Czekaj, jaka tam jest głębokość tego?
29 cm.
Teraz porządnie do gruntu dostroiłem. I od razu lepszy sygnał.
Dobra. Teraz zobaczymy, jeszcze zjedziemy sobie z 5 cm na oko, tak? O. Zjedziemy sobie tutaj. Zjedziemy sobie. O. Tak, wymierzymy, zaraz zobaczymy. 33 cm. 33 cm, no. 25 kopiejek. Tor statyczny. No to już nie do kopania.
Nie, to już nie jest do kopania sygnału.
Zobaczymy z alterkiem.
Tor statyczny się odzywa, ale tak samo jak w przypadku Fortuny, nie do kopania. Zwracam uwagę, że testujemy Fortunę na mniejszej cewce, bo kolega ma problem dzisiaj z dostrojeniem większej. To jest nowy wykrywacz, dopiero się uczymy go. Tak jest. Ta większa ma, to jest wielkość mniej więcej 13 DD, 32 na 30 cm. Także
Ale na koniec spróbujemy.
zapewne zbierać będzie jeszcze lepiej. Dobrze.
Dawaj grubego sapa na tą długość, na to.
Zobaczymy w takim razie na tą głębokość 34 cm grubego sapa.
Tu.
Tak, dokładnie w to miejsce po monecie. Wciśnij ją głębiej.
Mnie tu mrówki atakują. No tak to widzi. Środkiem cewki.
No tak.
Ale to jest taki sygnał graniczny.
Sygnał graniczny i VDI nie ma stabilnego.
Jest końcowe VDI.
81.
Ale tor statyczny nic nadaje.
Ale to już tak, ale to jest nie do kopania, tak? No.
To założyłbym na ten sygnał teraz tą drugą cewkę.
Alter się coś tam próbuje odreanimować, ale niewiele to daje. No alter tak jak widzimy. Cisza. Tor statyczny się lekko wzbudza. Podejrzewam, że mało który z kolegów by kopał coś takiego na polu. Chyba że ma pole przechodzone, na którym wychodzą bardzo fajne monety, także no. Dobra. Zaraz wracamy, założymy dużą cewkę. Zobaczymy tą samą monetę na dużej cewce.